Hej, Allah, dzisiaj witam Was przed najnowszego autobusu Volvo. A czemu autobus Volvo? Bo jest produkowany w Wrocławiu i jesteśmy na rynku, żeby go Wam również pokazać w jego rodzimym, jakby nie było, mieście. Model 9900, czyli najbardziej bogata się tylko da skonfigurować autobus Volvo. Wersja turystyczna, najdłuższa, największa, z najmocniejszym silnikiem 11-litrowym o mocy 460 koni mechanicznych. Przekładnia iShift, o czym będzie więcej w trakcie jazdy. Wersja trzyosiowa, tylna oś oczywiście skrętna. No i tak widzimy, ciekawy lakier. Oczywiście autobus udostępniła firma Kruk Transport, nasz rodzimy przewoźnik z Polski. Przednia część nadwozia, tak w samochodzie osobowym, jest potężny znak Volvo, który znam chociażby z ciężarówek. Są oczywiście lampy, które również znamy z Volvo Trucków. Tu jest wiele zapożyczeń z Volvo Trucków, no bo ciągną od swojego starszego brata z koncernu. Są charakterystyczne takie tutaj jakby światła do jazdy dziennej, wymienne z kierunkowskazem, są oczywiście ksenony i światła drogowe oparte już na żarówce oraz jest biksenon. Linia boczna charakterystyczna dla autobusów Volvo, szczególnie tego tak zwanego New Coacha. Jest tak zwany Z-shape, czyli cały ten połać bocznej blachy jest wycięta w taki tutaj charakterystyczny dla Volvo kształt, podkreślona takimi ciekawymi aluminiowymi listwami. Dalej mamy wiele, wiele klap bagażowych. Tu pojemność bagażników liczymy bardziej chyba w basenach niż w litrach. Generalnie jest tego bardzo dużo. Lecimy dalej. Mamy oczywiście oś napędową drugą na bliźniaku oraz ostatnią oś, która pomaga nam tym autobusem być bardziej zwrotnym. W tym autobusie jest również Volvo Dynamic Steering System, czyli jest tak zwany VDS. Jego działanie pokażę Wam więcej podczas jazdy. Są wszystkie lampki obrysowe, wszystko tu jest w ledzie. To fajnie widzimy, że nawet w tych autobusach, czy takim tym większym segmencie jest coś ciekawszego, są już te wszystkie pomontowane LEDy. No i co charakterystycznego widzimy z tyłu nowego Volvo? Są światła dosyć podobne do tych, które były w starszym modelu autobusu turystycznego. Mamy tam wiele napisów Volvo, nie Volvo, jest kamera, jest centralne spore logo, mamy takie uśmieszki, są również lampki obrysowe, także LEDowe, no i tylna szyba, aby tam delikatnie to wnętrze Wam rozświetlić. Podświetlenie rejestracji również jest w LEDzie, więc tutaj widzimy już jest na bogato. Są czujniki parkowania oraz są takie cztery otwory. One służą do mocowania dodatkowego bagażnika na wasze, nie wiem, narty, bagaże, rowery, etc. Jest również opcjonalny hak, abyście mogli sobie dołożyć czy to rowery, czy przyczepkę, co tam chcecie. Zapinamy lanczyka? Nie, nie zapinamy. Ręczny. Pani puści ręczny. A więc jeżeli chodzi o jazdę w mieście Volvo 9900, on oczywiście jest skonfigurowany głównie do jeżdżenia w trasie, w tak zwanym cruising mode. Niemniej jednak w mieście on też się musi odnaleźć, żeby dowieść niemieckich turystów na rynek, bądź dowieść Wycieczkę szkolną do McDonalda. Wówczas ten autobus na pewno jest bardzo fajny pod kątem sterowania, co Wam pokażemy za chwilkę na parkingu, właśnie tego VDS-a. Dalej, spalanie w mieście, ciężko ocenić. Jest spalanie średnie, które mamy i wynosi ono dokładnie 32 litry. Jadąc autostradą prędkością stałą 100 na godzinę, spalimy mniej więcej 24 litry, jeżeli jest naprawdę ogarnięty i dobry kierowca. Silnik, który nam się pomaga napędzić czy w mieście, czy w trasie. Newtonometrów trochę jest, bo jest ich dokładnie 2400, a mocy 460 koni. Hamowanko. Jak widzieliście, hamuje całkiem znośnie, bo na każdej osi jest takiej wielkości klocek i są to oczywiście hamulce pneumatyczne. Tu w ogóle w autobusie wszystko jest pneumatyczne praktycznie i oczywiście elektroniczne, bo wiemy, że pneumatyka ma większą moc. Dajemy sobie gaz. Bo oczywiście w autobusie skrzynia biegu ma przełożeń aż 12, w naszym przypadku iShift. Jednak jest ona tak zestrojona, aby te biegi maksymalnie płynnie przechodziły i żeby wszyscy z tyłu czuli maksymalny komfort cały czas. Nawet jeżeli kierowca chce sobie but w podłogę, oczywiście on przyspieszy, ale zrobi to bardzo aksamitnie i bardzo płynnie do przepisowych 50 na godzinę. W samym autobusie w mieście słyszymy trochę różnych dźwięków. Ścianki działowe, stoliki, coś tam się wszystko trochę odzywa, to tam delikatnie wydaje z siebie dźwięki. Na autostradzie jest już znacznie lepiej, tam faktycznie te dźwięki się nie wydają. Czasami zdarza mi się, że klapa któraś tam wyda sygnał i musimy wyjść, tą klapę dopiąć, bo włącza nam się alarm na komputerze pokładowym, że któraś klapa się delikatnie na ten jeden zamek otworzyła na nierównościach. Sprawę rozwiązuje centralny zamek klap, więc jadąc autobusem w trasę, zamykamy klapy, wówczas jest A bezpieczniej, a B nic się Wam nie otworzy. Są również tak zwane świńskie uszy w Volvo, czyli włączamy sobie wiatraczki. Wydaje się to śmieszne w XXI wieku w nowoczesnym autobusie. Niemniej jednak wierzcie mi, że kierowcy bardzo to rozwiązanie chwalą, ponieważ o ile klima wszystko Wam z tyłu ładnie schładza i tam to powietrze rusza, o tyle te nawiewy w dashboardzie są trochę niewystarczające i te wiatraczki trochę to powietrze tutaj ruszą, aby kierowca po prostu miał więcej świeżego powietrza, tym bardziej pod kątem odparowania tej potężnej przedniej szyby. Zawieszenie, jak widzimy, jest komfortowe, czy na dziurach, czy w trasie. On ma taką opcję jakby pływania, niczym DCC. Jednakże to DCC, a raczej żartobliwie mówiąc, jest to zawieszenie pneumatyczne, oparte tam oczywiście na miechach, poduchach i tak dalej. Są potężne osie, potężne mosty i to wszystko zawieszone tutaj przy pomocy pneumatyki. Więc autobus jest bardzo komfortowy, ale jak to autobus, na zakrętach się trochę kładzie. Ale lusterkiem nie porysujemy asfaltu, bo jest bardzo wysoko. Mamy również możliwość, jeżeli jest jakiś wiadukt, tunel, autobus ma wysokości tam niewiele ponad 3,8 metra. Możemy sobie go delikatnie obniżyć właśnie na poduszkach, tam chyba do ponad 20 cm. Wówczas ten autobus tam zejdzie w dół i wjedziemy pod ten ciaśniejszy wiadukt. Albo możemy sobie go podnieść do góry jeszcze, co wam za chwilkę pokażemy na przebitce.
I autobus w ten czas na przykład przejdzie pod jakiś wyższy krawężnik, czy na delikatnie utwardzoną drogę możemy zjechać gdzieś tam w celu dowożenia pasażerów pod jakiś ośrodek wypoczynkowy w Krośnie. Jeżeli chodzi o fotel kierowcy, no to jest tak naprawdę czołówka tego, co oferują nam autobusy turystyczne. Jest to model ISRI, dokładnie tam czytając, spłaszczając tą nazwę. I fotel ma dużo, dużo funkcji. Przede wszystkim zatrzymamy się i jeżeli teraz Ty zainteresowałeś mnie bardzo, mogę się do Ciebie obrócić w ten sposób i zrzucić przy okazji domofon do pasażera, o czym za chwilę. Dwa. Mogę również nadawać komunikaty głosowe. Czy wszyscy mnie z tyłu bardzo dobrze słyszą?
Tak!
No. Fantastycznie. Dwa. Co mamy dalej? Oczywiście w samym fotelu zamontowana właśnie przekładnia iShift, a dokładnie drążek od regulacji tamtych biegów przód-tył. Mamy również regulację podłokietników na wysokość, mamy pas, który jest zamocowany do fotela, a sam fotel jest ogrzewany, jest oczywiście zawieszony pneumatycznie, ustawień ma naprawdę strasznie dużo po prostu. Jest podgrzewany, ma również taki system tak zwany lane assist w rozumieniu Volvo, czyli autobus wie, kiedy zmieniamy pas ruchu i wibruje mi albo z lewej, albo z prawej strony. To oczywiście jest opcja, a ten autobus ma praktycznie wszystkie dostępne opcje w autobusie turystycznym, więc również ma taką tą wibrację z prawej bądź z lewej strony, informującą Was o zmianie niezamierzonej pasa ruchu. Autobus ma także aktywny tempomat, którego działanie pokażemy na autostradzie, ale ma również system zapobiegający najechaniu na auto przed Wami, bądź tam, nie wiem, na jakąś przeszkodę. Tutaj jest wyświetlacz, który bardzo mocno wyświetla Wam diody na przednią szybę. Oczywiście w kolorze czerwonym, wtedy widzimy, że jest emergency braking i autobus wspomaga Was, aby shamować przed przeszkodą, nie wiem, samochodem, jakimś słupem, bądź, nie daj Boże, pieszym. W autobusie również jest parę tak zwanych kameroczujników. Pierwszy jest tu zamontowany na przedniej szybie, pomijając te wszystkie wiatole i DKV-ki, jest tutaj kamera, która właśnie monitoruje nam te linie na jezdni. Jest również górny, taki nazwijmy to, nie wiem, sensor, antena, która jest anteną od tachografu. Jest to po to, że jeżeli jedziemy sobie autostradą, mija Was inspekcja transportu drogowego, oni tylko sobie szczytując sygnał z tej anteny wiedzą dokładnie, ile godzin jedziemy, ile robiliśmy pauzy i jaką prędkością jechaliśmy, jedziemy. Wszystko po prostu o Was wiedzą, nie zatrzymując Was, więc kolejny ukłon, taka już tutaj ta elektroniczność wkraca również w tachografy, tu już nie ma tych tarczek, nie tarczek, wszystko w tachografie jest w karcie pracy kierowcy. Wspomniałem VDS, czyli Volvo Dynamic Steering System. I teraz tak, wchodzimy sobie na rondo, idź do góry roletko, oczywiście bez kierunkowskaza nie wolno. I zobaczcie, jak autobus staje się nagle zwrotny. Możemy sobie pyk, wszystko praktycznie jedną ręką, na mydełko fa, trzask. Wersja trzyosiowa, co tylna oś naprawdę ma potężny promień skrętu i to Wam bardzo mocno pozwala manewrować na parkingach. Zsuwamy sobie w dół roletę, bzzz, bo troszkę tu oślepia. I przed nami kolejne rondo, gdzie znowu zobaczymy, jak działa VDS. Jest to system, który na autostradzie trzeba się go nauczyć, bo autobus jest bardzo wrażliwy na ruchy kierownicy, szczególnie jak są jakieś tam kolejny na drodze krajowej. Niemniej jednak w mieście, na rondach, na ciasnych zakrętach na pewno VDS jest również czymś, co wyróżnia markę Volvo. Kolejne rondo.
Pyk. No i ta tylna oś skrętna jest genialna. Autobus staje się bardzo, bardzo zwrotny. No, nie jak osobówka, ale jest zwrotny. No, jest to automacik, mamy oczywiście dwa główne pedały, ale jest również pedał trzeci, tak zwane jakby sprzęgiełko, które Wam służy do regulacji kolumny kierowniczej, jak widzicie, w bardzo wielu płaszczyznach, a głównie ułatwia to wysiadanie kierowcy. Jadąc dalej po naszym dashboardzie, to jest też kompletnie przeprojektowany dashboard względem wcześniejszego autobusu 9900. Z prawej strony tu mamy lodówkę, która zmieści dosyć sporą ilość napojów niealkoholowych bądź wody. Schowek kierowcy, w którym oczywiście jest wszystko, co potrzebuje kierowca. To jest taka imitacja skórki, tutaj imitacja skórki. To wszystko ma taki, nazwijmy to bardziej biznesowy design. Od góry jest tachograf elektroniczny i mamy również system multimedialny Bosch. Sterowanie głównym radiem za kierowcą, sterowanie radiem dla wszystkich oraz mikrofonami i nagłośnieniem w całej kabinie dla pasażerów oraz dolny Bosch, który steruje wysuwanymi telewizorami i odtwarza filmy. Niestety Volvo bazuje tylko i wyłącznie na Boschu i te filmy są tam tylko w kilku formatach. Nie możemy sobie jakoś tego łatwo zmienić, to musimy poprosić serwis, aby tam Wam szczególnie stuningował to wszystko. Autobus ma tak zwane CA, czyli potężną ilość Customer Adaptation. W tym przypadku widzimy, że tutaj jest tego dosyć sporo. Generalnie klient może chcieć bardzo dużo w autobusie i to dostanie. Chociażby tutaj nawigacja TomToma, dotykowa, wszystko działa tak jak powinno, ciekawie wpasowana w ten główny dashboard. Sterowanie oświetleniem kompletnym wewnątrz i na zewnątrz, otwieranie drzwi, tak zwana funkcja przyklęku, abyście mogli wysadzić starszą panią właśnie pod ratuszem. Dalej, zamykanie klap, lodówka, kibelek, to wszystko jest z tej strony, a kończymy sterowaniem klapami od szyberdachów. Od lewej strony mamy główny wyłącznik akumulatorów, mamy również alarm kolizyjny, lane assist, tu wszystkie przełączenia również od sterowania, od podnoszenia trzeciej osi. Dolny przycisk od podnoszenia autobusu na zawieszeniu pneumatycznym oraz od opuszczania go w dół, co Wam mówiłem wcześniej. Sterowanie kamerami, telewizorem, sterowanie wycieraczką trzecią, spryskiwacz reflektorów, podgrzewanie lusterek. Dalej jeszcze jest panel kierowcy, gdzie mamy już sterowanie boczną szybą, sterowanie przednią roletą oraz również składanie tych lusterek bocznych i włączanie tych wentylatorów. Kierowca także ma raz, dwa, trzy gniazdka USB, gniazdko zapalniczki i kolejny schowek, gdzie coś tam sobie może schować i hamulec ręczny.
Jak to w autobusie, wszystko jest pneumatyczne. Także sterowanie lusterek i główny reset systemu. System zegarów. Tutaj troszeczkę Volvo odstaje od konkurencji i są takie zegary, które znamy już sprzed dobrych kilku lat właśnie z ciężarówek. No i sterowanie nimi tutaj za pośrednictwem manetki, wszystkie tam jakieś ustawienia, dane paliwa, komunikaty pojazdu, etc. Bardzo prosto, no kwestia gustu. Zajmujemy miejsce tam, gdzie głównie jeździmy autobusem. Mamy opcjonalne pasy i jak pasy są, to je zapinamy, taki jest przepis. Same fotele są regulowane w kilku płaszczyznach. Są takie tu ładne uszy, są to fotele dla tej wersji właśnie najbogatszej 9900, więc regulacji pod głowę jest sporo. Oprócz tego, jeżeli ktoś tu Was bardzo denerwuje, to się od niego odsuwamy i się kładziemy, co oczywiście osoby z tyłu mają problem, ale w tym przypadku jest tu bardzo wygodnie. Dalej, co tu jeszcze mogę mieć? Mogę mieć taką lampeczki LEDowe, nawiewy na moją buzię, gniazdka USB, które są w każdym fotelu oraz klasyczną firaneczkę, aby sobie osłonić się od słońca i jeszcze mam dużo większą roletę, o, na przykład taką, również ochrona przed słońcem. Jest też oczywiście toaleta w autobusie, która ma, nie wiem, lusterko, ma umywaleczkę, ma mydełko, no i ma również sedesik. Zapraszam Was do wnętrza przestrzeni pasażerskiej. Foteli, czyli tam miejsc siedzących dokładnie, 57. I co otrzymujecie? Patrząc od górnej części, schowki na różne Wasze tak zwane duperelki podczas podróży, małe walizeczki bądź plecaki. Dalej, fotele mają tam, jak pokazywałem Wam, wiele regulacji, a z udogodnień widzimy, że jest USB, jest taki stoliczek z podwójnym cup holderem, dosyć małym, więc tu butelka się na pewno nie zmieści, bardziej kubeczek od opcjonalnej kawy. Idąc dalej ku tyłowi, no widzimy fotele, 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 fotele. No i to miejsce, które najbardziej uwielbiają osoby spożywające trunki wysokoprocentowe, czyli tak zwana tylna ławka. No po prostu duży bar. Co tam? No a co mogę robić? No śpię. Siema. No, tu możemy sobie dzwonić do kierowcy głównego, pogadać z nim o czymś. Jest siatka na telefon, gniazdko jedno, wentylatorka bym się po prostu nie udusił, również mam swój grzejniczek, swoją lampkę LEDową. Tu mamy przełączniki do sterowania oświetleniem, a także w niektórych opcjach jest tutaj osobne radio dla śpiącego. No i co, jest materac? Jest miejsca tyle, że ja się tu wyciągam do końca, leżę, więc w miarę bym się tu mógł wyspać. Zapraszam Was jeszcze do bagażnika, bo to jest też jakby nie było istotne podczas wycieczki szkolnej. Kierowca musi być trochę silny w autobusach Volvo. Pojemność jakby nie było jest, no nie wiem, gigantyczna. Tu się zmieści wszystko, od sprzętu audio, wideo przez po prostu wszystkie możliwe Wasze walizki układamy i one tutaj mają komfortową podróż z punktu A do punktu B. Wszystko jest wykończone wykładzinką, taką dywanem z komfortu, więc wystarczy. Jak jestem grubym kierowcą autobusu, wystaje mi tutaj Maciek, no to niestety, ale muszę się trochę zaprzeć i zamknąć klapę, a i tak jeszcze jest niedomknięta.
Są też schowki takie techniczne, jakby dla kierowcy, skrywające odkurzacz, czyściwo, drabinę, wszystko. Nad drugą, nad trzecią osią, po prostu przestrzeń taka do maintenance autobusu. Po prostu silnik, mówiłem już o nim, ale to jest ciekawy system. Jest tak zwany system fog maker, czyli w razie jakiegoś pożaru w silniku to wszystko się tutaj zacznie pryskać i się po prostu samo ugasi. Kolejny ukłon. No, widzimy, Szwedzi dbają o bezpieczeństwo w różnych aspektach. No i przenosimy się już na autostradę, czyli tam, gdzie autobusy turystyczne spędzają najwięcej swojego czasu. Co ułatwi nam jazdę w trasie? No trzy rzeczy. Pierwsze właśnie ten front assist, który tam w razie was wyhamuje. Tempomat aktywny, również z możliwością ustawienia odległości od samochodu przed Wami. No i system kontroli pasa ruchu, po prostu wibrujący fotel. To, co w trasie także polecam używać, jeżeli autobus prowadzicie, szczególnie w górach, to retarder. W naszym przypadku ma on tam naprawdę sporo tych ustawień. No i zobaczcie, jak bardzo mocno autobus potrafi zwalniać samym retarderem. Retarder szczególnie ważny jest w górach, abyście nie zagotowali hamulców. No, kwestia po prostu bezpieczeństwa wszystkich pasażerów. Oprócz tego, no niestety, sterowanie radiem musimy sobie to robić manualnie, bo przycisków na kierownicy nawet tej najbogatszej wersji nie ma. Ale prędkość taka właśnie 100 na godzinę, żadnych obcych szumów, akurat w tym autobusie wszystko jest tak jak powinno, więc możemy sobie spokojnie rozkoszować się jazdą w trasie. Żegnamy się z autobusem turystycznym Volvo 9900. Jak widzieliście, autobus ma pełno zalet, no bo też kosztuje niemało, ale ma także trochę wad. Jak te autobusy? Po prostu wielka osobówka, która przewiezie dużo osób. Dzięki Wam, jak się podobało, stawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a dokładny opis autobusu i specyfikacji będzie jak zwykle u mnie pod filmem. Dzięki, na razie.